Gminny Żłobek w Słupnie z dumą i radością świętował swoje dziesięciolecie. Uroczyste wydarzenie, które było okazją do wspomnień, uśmiechów i wspólnie spędzonego czasu, zgromadziło społeczność żłobka, rodziców, dzieci, przyjaciół placówki, a także władze gminne i samorządowe.
Żłobek w Słupnie to miejsce przyjazne dzieciom i rodzicom. Od początku działalność, z działalności naszej oferty skorzystało już trzysta dziewiętnaście dzieci. Na dzień dzisiejszy zapewniamy opiekę dla osiemdziesięciorga dwojga dzieci w wieku do lat trzech, a nad ich bezpieczeństwem i rozwojem czuwa dwadzieścia troje wykwalifikowanych pracowników. W naszym żłobku każdego dnia prowadzimy zajęcia edukacyjno-wychowawcze opiekuńcze. Raz w tygodniu odbywa się język angielski. W każdy piątek mamy zajęcia sensoryczne z trenerem, a raz w miesiącu spotykamy się także z muzyką klasyczną i objazdowymi teatrzykami. Odwiedzamy bibliotekę i zapraszamy ciekawych gości, takich jak policjanta czy strażaka.
Ten żłobek to nie tylko budynek, ale przede wszystkim przestrzeń, w której dzieci z radością i ciekawością uczą się i poznają otaczający je świat. To dla nich drugi dom. Te słowa wraz z podziękowaniami skierował do wszystkich zebranych wójt gminy Słupno.
Nie ukrywam, że właśnie ta inwestycja, budowa pierwszego gminnego żłobka, była dla mnie szczególnie ważna. Co więcej, był to pierwszy tego typu żłobek w gminie wiejskiej w całym powiecie płockim. Decyzja odważna, ale głęboko przemyślana i wpływająca z rzeczywistej potrzeby mieszkańców. Dziś wiem z całą pewnością, była to decyzja dalekowzroczna. Zaczęliśmy skromnie, jak Państwo widzieli, od dwudziestu maluchów w budynku samorządowego przedszkola Niezapominajka, ale rozwój naszej gminy i ogromne zainteresowanie strony rodziców pokazały, że musimy iść dalej. I poszliśmy. Dziś możemy z dumą mówić o nowoczesnym budynku żłobka, dostosowanym do potrzeb osiemdziesięciu dzieci, tak naprawdę w dwóch lokalizacjach, w Nowym Gulczewie i tutaj u nas w Słupnie. Łącznie w naszej wiejskiej gminie pod opieką objętych jest, mówię, osiemdziesięciu najmłodszych mieszkańców tej gminy i to nie tylko jest statystyka, to jest żywy dowód zaufania, iż wspólnie idziemy właściwą drogą. A ta dzisiejsza uroczystość to nie tylko jubileusz, to święto was wszystkich, opiekunów, dyrekcji, pracowników, rodziców, a przede wszystkim dzieci. To dzięki wam nasz żłobek jest miejscem tak wyjątkowym. Wasze zaangażowanie, codzienna praca i serdeczność sprawiają, że każda wizyta tu to spotkanie z czymś dobrym, mądrym i pięknym.
Gratulacje na ręce dyrektor żłobka złożyła posłanka na Sejm R P Elżbieta Gapińska.
Bardzo się cieszę, że takie miejsce istnieje. Cieszę się też, że jest tak wspaniała opieka. Powiem tak, słyszałam same tylko dobre opinie na temat tego żłobka. Piękne miejsce, urocze, zachwycające, wspaniali ludzie.
Którzy opiekują się tymi najmłodszymi. Także jeszcze raz bym chciała serdecznie pogratulować.
W imieniu samorządu płockiego głos zabrał wicestarosta, przekazując również dla żłobka kilka upominków.
Są tu świeży mieszkańcy, nowi, chcą tą gminę tworzyć, bo tam, gdzie jest żłobek, tam, gdzie jest przedszkole, tam przychodzą młodzi ludzie i chcą tą gminę wspólnie budować. Dlatego, pani dyrektor, ja bardzo serdecznie gratuluję, że jest tu właśnie ten żłobek. Życzę, żeby ten żłobek mógł się jak najwięcej rozwijać, żeby trzeba było go rozbudować, żeby tych dzieci przybywało. Pan wójt na pewno, jeżeli będzie widział taką potrzebę, to na pewno skorzysta z tych różnych środków, o których mówiła pani poseł Gapińska. Także życzę państwu wszystkiego dobrego, życzę pracownikom, dzieciom, żeby tu się czuły jak u siebie w domu, bo dla nich to jest ten drugi dom.
Dzięki ciężkiej pracy kadry żłobka do przedszkola w Słupnie przychodzą już dzieci, z którymi bardzo dobrze się pracuje, mówiła wiceprzewodnicząca Rady Powiatu Płockiego Katarzyna Zawadka.
My się śmiejemy często, że, do przedszko- że dzieci, które przychodzą ze żłobka do przedszkola, to jest taki gang żłobiaków, ale bo te dzieci już są dobrze przygotowane do życia społecznego, więc nam jest już zdecydowanie łatwiej. Ale bardzo serdecznie naprawdę dziękujemy, gratulujemy Wam, dziewczyny, z całego serca. Życzymy Wam kolejnych świetnych pomysłów, bo to jest bardzo kreatywny zespół. I życzymy Wam naprawdę świetnych dzieciaków, ale Wy z każdego dziecka potraficie zrobić takie perełki. Także wszystkiego najlepszego.
To miejsce od lat jest ważne dla mieszkańców naszej gminy, dlatego ten jubileusz to naprawdę wyjątkowy moment, podkreślał przewodniczący Rady Gminy Słupno.
Ja powiem szczerze, jestem dumny, że mieszkam w Słupnie, jestem dumny, że ten żłobek powstał. Dziękuję, panie wójcie, że był taki piękny pomysł. My jako radni dziękujemy za to, że pomysł, który podsunęliśmy tak samo na powstanie oddziału w Nowym Gulczewie, został zrealizowany. Państwu życzę wszystkiego naj, najlepszego, dzieciom fajnej zabawy, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że spotkamy się w tym miejscu za dwadzieścia lat.
Podczas części oficjalnej wyświetlono film podsumowujący dziesięciolecie działalności placówki. Uroczystym momentem było również odsłonięcie jubileuszowej tablicy, na której swoje odciski dłoni pozostawiły dzieci. Wśród zaproszonych gości znaleźli się przyjaciele placówki, Środowiskowy Dom Samopomocy w Słupnie oraz samorządowe przedszkole Niezapominajka, którzy przekazali upominki. Nie mogło zabraknąć występów artystycznych. Przed gośćmi zaprezentowały się dzieci ze żłobka, a także jego dwie absolwentki Amelia Zyznowska i Nikola Tomaszewska.
Właśnie tyle lat co my ma i Bolek i Lolek, a więc może ja lub ty odegramy ich rolę, albo któryś będzie kimś Najważniejszy na świecie.
Zwieńczeniem części oficjalnej był oczywiście tort. Po zakończeniu oficjalnych uroczystości nadszedł czas na to, na co dzieci czekały najbardziej – wspólną, radosną zabawę. Na najmłodszych czekały dmuchańce, malowanie buziek, paznokci, tatuaże, ozdabianie włosów, warsztaty artystyczne i nie tylko. Nie zabrakło też strefy gastronomicznej i słodkiego poczęstunku. Na fanów straży czekali druhowie z O S P Słupno, którzy zaprezentowali dzieciom wóz ratowniczo-gaśniczy. To wyjątkowe popołudnie upłynęło w atmosferze radości i beztroskiej zabawy. Życzymy kolejnych pięknych jubileuszy.
Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy. Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom.